Mystery The Pickup Artist. Mam problem z recenzją tej książki. Problem polega na tym, że bardzo ciężko mi się czytało książkę, o której wiedziałem, że nie jest napisana przez autora, który jest wymieniony na okładce. Skąd ten pogląd? Otóż oglądałem kiedyś wideo z Venusian Arts i w którymś wystąpieniu Lovedrop, a więc współautor tej pozycji, opowiada anegdotkę o tym, jak przez wiele tygodni musiał namawiać Mystery'ego, aby ten przeczytał, przeczytał swoją poprzednią książkę, Revelation, przed jej wydaniem. Anegdotka, wydawałoby się całkowicie błaha, zmieniła dość istotnie moje postrzeganie tej książki. To znaczy w dalszym ciągu uważam za mega wartościową i merytoryczną, podobnie jak poprzednią. Niemniej ciężko jest mi brać ją do siebie, gdyż wiem, że niemal na pewno nie mówi do mnie Erik, a Chris Odom. Nawet niektóre zdania wyraźnie brzmią, jakby były przez niego napisane. Tak więc tyle, jeśli chodzi o otoczkę. Natomiast co do samej książki, to jak już wspomniałem, jest bardzo wartościowa i merytoryczna. Co prawda nie do końca kumam ogólny jej zarys, przedstawienie około tygodnia z życia Project Miami z dialogami i wewnętrznymi przemyśleniami autorów, przeplatane z opisami samej metody i przykładami. Natomiast niektóre uwagi i rekomendacje wgniatają w fotel. Na przykład, aby wylistować wszystkie swoje D H V i ułożyć do nich rutyny jeszcze zanim wyjdzie się na pastwisko. Za to właśnie kocham Mystery Method, Venusian Arts, three Second Rule. Za tę analityczność.